Cyber Radio.
Artykuł Mariana Mazura pod tytułem Źle z historii został opublikowany w czasopiśmie Argumenty w cyklu O szkole cybernetycznie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Zeskanował i opracował go pan Mirosław Rusek i dzięki temu jest dostępny w serwisie internetowym autonom kropka edu kropka p l. Marian Mazur, Źle z historii. Aby ocenić nauczanie historii w szkole, należy najpierw odpowiedzieć na pytanie, do czego znajomość historii ma służyć. To, co się nazywa krótko historią, jest w przeważającym stopniu historią polityczną, czyli po prostu historią władzy. Wojny, rewolucje, zamachy stanu i tym podobne, a o tym głównie mówią przecież podręczniki historii, to nic innego jak wydarzenia rozstrzygające, gdzie i do kogo będzie należeć władza. Sprawowanie władzy jest jednak procesem cybernetycznym. Przecież jako umiejętność zarządzania pojmował cybernetykę Sokrates, o czym wiadomo z dialogu Platona pod tytułem Gorgiasz, a wiele stuleci później Ampere w swojej systematyce nauk. Wiener, twórca cybernetyki w jej obecnej postaci, rozszerzył jej zakres na wszelkie procesy sterowania, włącznie z biologicznymi i technicznymi, zgodnie z czym cybernetykę definiuje się jako naukę o sterowaniu. Społeczeństwo jest układem cybernetycznym, złożonym z jednostek, z których każda także jest układem cybernetycznym i steruje się, oddziałując na inne jednostki, a wśród nich również na jednostki sprawujące władzę. W ten sposób powstaje sprzężenie zwrotne, w którym rządzący i rządzeni oddziałują na siebie wzajemnie. W świetle tych wyjaśnień staje się jasne, że znajomość historii jest użyteczna, jeżeli umożliwia skuteczne sterowanie się w społeczeństwie temu, kto tę znajomość zdobył. Aby skutecznie się sterować, trzeba umieć przewidywać. Ryzyko nietrafionych przewidywań można znacznie zmniejszyć, stosując naukowe metody przewidywania, co wynika z okoliczności, że istotą nauki jest wykrywanie prawidłowości zjawisk.
Najlepsze wyniki w tym względzie uzyskano w fizyce przez wykrycie wielu praw fizycznych umożliwiających wyznaczanie przebiegu zjawisk fizycznych, przynajmniej makroskopowych, z dużą dokładnością. W dziedzinach, w których nie udało się sformułować dostatecznych ścisłych praw, stosuje się przewidywania ekstrapolacyjne oparte na przypuszczeniach, że kierunek zachodzących zmian będzie w najbliższej przyszłości zachowany. Tak na przykład w meteorologii przy układaniu prognoz na najbliższe godziny przypuszcza się, że nadchodząca fala zimna będzie posuwać się dalej, co pozwala przewidywać, że w miejscowościach znajdujących się na drodze tej fali nastąpi obniżenie temperatury. I wreszcie w dziedzinach, których przedmiotem są zjawiska zbyt trudne do ujęcia liczbowego, co uniemożliwia formułowanie ścisłych praw, a nawet stosowanie ekstrapolacji, opiera się na przy- przewidywanie na wyodrębnieniu zjawisk typowych, to jest mających taki sam mechanizm, choć różniących się szczegółami, w przypuszczeniu, że zjawisko pewnego typu będzie przebiegać podobnie jak inne wcześniejsze zjawiska tego samego typu. Na przykład w medycynie przewiduje się, że przebieg choroby określonego pacjenta na podstawie danych z obserwacji wielu poprzednich pacjentów cierpiących na tę samą chorobę. Jest zdumiewające, że pośród specjalistów z różnych dziedzin tylko historycy nie starają się przewidywać przyszłości, a nawet uchylają się od zajmowania teraźniejszością. Zamiast poszukiwania uogólnień i wykrywania mechanizmu typowych wydarzeń historycznych, ograniczają się do opowiadania nam tych wydarzeń. Nic dziwnego, że już od dawna nasuwają się wątpliwości, czy tak pojmowana historia jest w ogóle nauką. A przecież są w historii zjawiska o dającym się wyodrębnić mechanizmie. Ot na przykład łatwo stwierdzić, że o przebiegu każdej rewolucji rozstrzygają przygotowujący ją ideologowie, kierujący nią przywódcy, walczący za nią bojownicy i stabilizujący ją organizatorzy. Te właśnie elementy tworzą mechanizm rewolucji, to też zamiast opowiadania nam, że Karolina Corday zamordowała Marata w kąpieli lub że Robespierre był z zawodu adwokatem, należałoby przeprowadzić porównanie wszystkich ważniejszych rewolucji i wskazać, co miały one wspólnego, a czym się różniły i jak to się odbiło na ich powodzeniu bądź niepowodzeniu.
Walka warstw wyzyskiwanych przeciwko warstwom wyzyskującym, powstanie narodu uciśnionego przeciwko narodu ciemiężców, pojawienie się i upadek tyranów i tym podobne to są przecież wydarzenia o określonym mechanizmie. Podręczniki historii powinny wydobywać istotne ich elementy, zamiast spiętrzać nic nieznaczące szczegóły lub operować frazesami w rodzaju następnie objął władzę albo naród chwycił za broń i tym podobne. Ewentualny argument, że wydarzenia polityczne są zależne od zbyt wielu trudnych uchwycenia czynników, jest nieprzekonywujący. Rozwój gospodarczy także zależy od wielu czynników, a przecież ekonomiści nie uchylają się od ich przewidywania. Również pogoda zależy od wielu czynników, a jednak meteorologowie codziennie stawiają prognozy, choć nie zawsze trafne. Gdyby nawet przyjąć, że przewidywanie zdarzeń historycznych napotyka przemożne trudności, to chciałoby się przynajmniej widzieć wysiłek historyków w szukaniu jakichś prawidłowości zjawisk i wskazywaniu cech, po których taki czy inny typ zjawisk zjawiska historycznego można by było rozpoznać, gdy się ono zaczyna dopiero pojawiać. Nikt nie mógłby mieć pretensji do historyków, nawet gdyby ich trud okazał się daremny. Ale rzecz w tym, że oni się od tego trudu zwolnili. Rzecz jasna, taka postawa historyków odbija się także na nauczaniu historii, czyniąc z niej w przeważnej mierze zbiór faktów. Kto, po kim i kiedy wstąpił na tron, kto, po kim i kiedy, gdzie wygrał bitwę, gdzie i kiedy zawarto traktat, jakie obszary jeden kraj uzyskał, a inny utracił. Oto strumień informacji, o których uczeń nie ma pojęcia, do czego miałyby być mu użyteczne. Są one dla niego szumem informacyjnym. A, jak wiadomo, zapamiętywanie szumu informacyjnego jest szczególnie mozolnym zajęciem. W nauczaniu historii przyjęto oczywistą na pozór, a w istocie prymitywną zasadę, że powinno się ono odbywać w sposób chronologiczny. Skoro najpierw zaszedł pewien fakt, a potem inny, to uczeń musi najpierw dowiedzieć się o pierwszym z nich, a dopiero potem o drugim. Prowadzi to do dydaktycznego nonsensu, że o sprawach najbardziej odległych, a wskutek tego najmniej podobnych do obecnych i najmniej zrozumiałych, dowiadują się uczniowie najmłodsi, a więc najmniej do tego przygotowani.
Przy tym taki system nauczania sprzyja powstawaniu przeświadczenia, że poznawanie przeszłości jest celem samym w sobie, zamiast uwydatniać, że historia to tylko klucz do teraźniejszości. Zbiór informacji o doświadczeniach przeszłych, mających ułatwiać wybór aktualnego postępowania. Do tego zaś celu, podobnie jak przy przewidywaniu pogody, częstokroć ważniejsze jest to, co było wczoraj, niż sto lub tysiąc lat temu. Teraźniejszość nie powinna być końcem nauczania historii, lecz stanem, w którym powinno się konfrontować wydarzenia przeszłe. Tylko pod tym warunkiem nauczanie historii może mieć wartość praktyczną i dlatego należałoby je rozpocząć nie od spraw najdawniejszych, lecz od najważniejszych. Podobnie jak zręby geografii przedstawia się, pokazując uczniowi globus, a na nim części świata. Należałoby mu przedstawić zręby historii, podając najpierw, jak długi czas ona obejmuje, jakie okresy się dzieli i dlaczego się ją dzieli. Podobnie też, jak przy nauczaniu geografii. Nie wodzi się po mapie wzdłuż linii kolejowych i autostrad, lecz przechodzi od części świata do poszczególnych krajów, a wśród nich do ważniejszych miast. Tak samo w nauczaniu historii powinno się przechodzić od spraw ogólnych do szczegółowych, zamiast śledzić wydarzenia w kolejności ich następowania. W każdej fazie nauczania historii uczeń powinien mieć przed sobą obraz całej historii powszechnej, na przykład w postaci tablicy historycznej zawierającej główne wydarzenia i sporządzonej w skali czasu w taki oto sposób, żeby odczytując ją można było bez trudności stwierdzić jednoczesność bądź kolejność wydarzeń w różnych krajach. Rozciągnięte na wiele lat nauczanie według dotychczasowego systemu sprawia, że historia nie zarysowywuje się uczniowi w sposób syntetyczny, lecz rozpada się na niepowiązane ze sobą fragmenty. Wątpiącym w słuszność tego twierdzenia proponuję, żeby sobie w swoim znajomym zadali pytanie, co się w Polsce działo w czasach Joanny d'Arc, Kolumba lub Cromwella. Do ujęcia tablicowego nadaje się także wiele innych informacji historycznych i pod tym względem historycy mogliby wiele się nauczyć od geografów, yy, którzy dzięki dobrze wypracowywanemu systemowi oznaczeń osiągnęli to, że z samych tylko map można odczytać mnóstwo informacji, na przykład dotyczących przynależności państwowej, różnych terytoriów, gęstości zaludnienia, wysokości gór i głębokości oceanów, ludności miast i tym podobne.
Podobnymi środkami można by tam na przykład przedstawić, jak się zmieniały ustroje w różnych krajach z upływem czasu. Jeszcze szerszy użytek można by robić z wykresów przedstawiających zmiany zachodzące w różnych krajach pod względem powierzchni, ilości ludności, rozwoju rolnictwa, produkcji, handlu, oświaty, wojska i tym podobnych. Nie chodzi bynajmniej o to, żeby z nauczania historii wyłączyć element narracyjny. Przeciwnie, jest on nawet niezbędny, ale jako podstawa do uwydatniania poszukiwanego mechanizmu, takiego czy innego zjawiska historycznego, bądź sprawdzania mechanizmu uwydatnionego. Moim zdaniem narracja powinna być nawet o wiele bardziej szczegółowa niż w dotychczasowym nauczaniu historii. Na przykład pośród wszystkich bitew stoczonych na naszych dziejach warto przedstawić znacznie szczegółowiej przebieg bitwy pod Grunwaldem, a to do uwydatnienia ro- roli, jaką w osiągnięciu zwycięstwa odgrywa pozbawienie nieprzyjaciela informacji, utrzymywanie go w niekorzystnym dlań położeniu i racjonalne dysponowanie własnymi siłami. Konsekwencją braku nastawienia na uwydatnienie mechanizmów zjawisk historycznych jest też bezkrytyczność doboru informacji w podręcznikach historii. Wiele informacji przenosi się ze starych podręczników do nowych po prostu dlatego, że utarło się te informacje podawać. Na pewnym egzaminie maturalnym zdarzyło się, że na pytanie dotyczące maratonu uczeń odpowiedział, że jest to sportowy bieg długodystansowy. Odpowiedź ta była później przytaczana jako przykład oburzającej ignorancji. Nawiasem mówiąc, mam wątpliwość, czy jest się czemu dziwić. Chyba nie, jeśli wziąć pod uwagę, że uczeń o bitwie pod maratonem słyszał tylko raz. I to dość dawno. A o maratonie jako biegu sportowym dowiadywał się setki razy z gazet, radia, telewizji. Nie oczekujmy cudów i myślmy cybernetycznie. Rejestrat otrzymanej informacji powstaje w korelatorze wskutek tego, że związany z nim przepływ energii zwiększa się z przewodnością korelacyjną. Im więcej razy ta sama informacja zostanie odebrana, tym bardziej wzrośnie przewodność korelacyjna odpowiedniej drogi przepływu energii, aż do pewnego ograniczonego stanu nasycenia. Oczywiście. Jest oczywiste, że informacja odbierana setki razy wywoła o wiele większy rejestrat niż informacja odebrana jeden raz. Należałoby się raczej dziwić, gdyby było przeciwnie.
Ważniejsze jednak jest pytanie, czy jest się na co oburzać. Jak wiadomo, sławnym szczegółem bitwy pod Maratonem stało się, że jeden z żołnierzy greckich biegł do Aten z wieścią o zwycięstwie tak wytrwale, że po przybyciu na miejsce padł z wyczerpania. Czym relacja o tym wyczynie zasłużyła sobie na miejsce w podręcznikach historii? Dlaczego przedstawia się go jako chwalebny, skoro jest on raczej odstraszający? Gdyby Grecy zostali pobici, mogłoby chodzić o możliwie wczesne zorganizowanie obrony Aten. Ale po co taki pośpiech z wieścią o zwycięstwie? A co się tyczy samej bitwy pod Maratonem, to tyle było innych bitew bliższych i ważniejszych, których pamiętania nie wymaga się od uczniów, że nie wiadomo dlaczego brak wiadomości o tej właśnie miałby ucznia dyskwalifikować. Chyba że chce się ją wykorzystać jako ilustrację nieudolności dowództwa greckiego, które nie zapewniło sobie łączności z zapleczem chociażby za pomocą sztafety. Dostarczyłaby ono wiadomości szybciej i bez tragicznych następstw. Gdyby autorzy podręczników historii w stosunku do każdej informacji zadali pytanie o mechanizmie jakiego zjawiska historycznego ma ona świadczyć, to spotkałoby ich wiele niespodzianek. Na szczególną uwagę zasługuje zagadnienie obiektywizmu historii. Warunkiem skuteczności sterowania się jest posiadanie prawdziwych informacji. To też jednym z głównych działów cybernetyki jest badanie zniekształceń informacji i opracowywanie środków ich usuwania. Dotychczasowe prace na ten temat dotyczą niemal wyłącznie procesów technicznych, ale z rozwojem cybernetyki zaczyna się je przenosić na procesy fizjologiczne i socjologiczne. Wskutek braku zrozumienia dla tych spraw informacje historyczne bywały zniekształcane, czy to pod naciskiem władców chętniej słuchających przyjemnych kłamstw niż przykrych prawd, czy też upodobań samych dziejopisów i ich skłonności do preparowania historii ku, poprze- ku pokrzepieniu serc. Jako ilustracja takiej podstawy może służyć i fakt, że w dyskusji nad filmem Popioły pewni nauczyciele wypowiedzieli się przeciwko pokazywaniu tego filmu młodzieży, cytując, ponieważ odziera ją ze złudzeń. Koniec cytatu. A więc istnieją u nas nauczyciele, którzy nauczanie historii pojmują jako wpajanie złudzeń.
Sądzę, że w celu wyrabiania w uczniach obiektywizmu nie od rzeczy byłoby konfrontowanie w szkole naszą historię z obcymi jej ujęciami, na przykład przez podawanie, co od sieczy wiedeńskiej mówi się w podręcznikach austriackich i tureckich, o wojnie polsko-szwedzkiej w podręcznikach szwedzkich i tym podobne. W każdym razie pomogłoby to uczniom w ocenie stopnia ważności, jaki tym samym wydarzeniom przypisuje się je w różnych krajach. Wydaje się też, że historię polityczną jako przedmiot nauczania należałoby rozszerzyć, przekształcając ją wyraźnie w historię cywilizacji. Chodziłoby tu o rozważania na temat wpływu, jaki na wydarzenia polityczne wywiera postęp techniczny w dziedzinie produkcji, na przykład mechanizacja, elektryfikacja, automatyzacja, czy też w dziedzinie transportu, czyli nawigacja, kolejnictwo, motoryzacja, lotnictwo, w dziedzinie łączności, czyli pismo, druk, poczta, fotografia, telegraf, telefon, radio, telewizja, magnetofon i tym podobne. Są to przecież sprawy kapitalnego znaczenia. Gdyby od czasów Imperium Rzymskiego powstał bunt w jakiejś prowincji, w Rzymie dowiadywano się o tym dopiero po paru miesiącach. Obecnie komunikaty z dowolnego punktu na kuli ziemskiej mogą być wszędzie odbierane niemal w chwili ich nadania. Dawniej przywódcy poszczególnych armii prowadzili operacje samodzielnie, od czasu do czasu przesyłając mocno spóźnione meldunki do centrali. Obecnie możliwe jest wydawanie im bieżących dyspozycji z kwatery głównej. O przemówieniach mężów stanu ogół obywateli dowiadywał się niegdyś ze znacznym opóźnieniem ze zniekształconych relacji. Dziś może ich słuchać w trakcie ich wygłaszania, a nawet widzieć przemawiającego. Szczególnie ściśle należy w nauczaniu historii odróżniać wiadomości od poglądów. W zakresie wiadomości historycznych to jest informacji będących odpowiedziami na pytania kto, co, gdzie, kiedy. Poważnym błędem szkoły jest nieokreśloność wymagań. Uczeń nie wie, co ma znać z zalewającej go powodzi nazwisk, dat i miejscowości. Wszystkich nie może znać, gdyż podaje mu się ich zbyt wiele, to też uczenie się historii jest dla uczniów istną udręką, a w okresie przedmaturalnym staje się koszmarem. Na szczęście nauczyciele okazują rozsądną tolerancyjny i wszystko kończy się na ogół dobrze. Uczeń odetchnie z ulgą, gdy ma to już za sobą i zaraz po egzaminie pozbywa się całego historycznego balastu pamięciowego.
Chyba w żadnym innym przedmiocie nie ujawnia się tak jaskrawo wadliwość systemu egzaminacyjnego, jak właśnie w historii. Powinna być sporządzona lista, na przykład w postaci wzmiankowanej już tablicy historycznej, zawierająca wszystkie wiadomości, które uczeń jest zobowiązany znać bez wyjątku, ale ani jedną więcej. Nauczyciel będzie mógł na długo przed maturą upewnić się, czy uczeń jest do niej przygotowany, a przede wszystkim będzie mógł to zrobić sam uczeń. Jeśli stwierdzi, że wie wszystko, co go obowiązuje, to może iść na egzamin bez obawy. Tylko po co wówczas egzamin? Do tego tematu zamierzam zresztą powrócić w innym artykule.
Cyber Radio.